Grzyb, wciornastek, przelanie, przesuszenie, za mała, za duża doniczka, brak wiedzy o stanie korzeni, brak wiedzy o tym, czy korzenie w ogóle są. Monstery za mną wyglądają tak, jak były traktowane, czyli dramatycznie, a ja dzisiaj postaram się je uratować. Jestem Klaudia, a to jest kanał Klaudia w liściach. Zapraszam na odcinek. Razem ze mną są dwie zaniedbane monstery. Po tej najbardziej widać, co złego się dzieje. Tutaj na tym najmniejszym liściu jest absolutna inwazja wciornastka. Ponadto ta monstera ma grzyba, ma na liściach ślady po żerowaniu wciornastków, chociażby tutaj te takie żółte, e, żółte plamy na blaszce liściowej z takimi widocznymi wyssanymi sokami. To są oznaki bytowania wciornastka. I to, co jeszcze jest nie tak z tą monsterem, ale to będzie w miarę łatwo ogarnąć, jest to, że hmm, ona pomimo palika nie jest do niego w ogóle jakoś kompletnie przymocowana. Ja tutaj robiłam jakieś węzły żeglarskie i naprawdę brałam sznurek i próbowałam to jakoś połatać tym sznurkiem, jakoś to złapać, ale no nie wyszło, no jest po prostu rozlazła, nie trzyma się palika i właściwie nie wiem, jaką funkcję pełni ten palik, na pewno nie tę, do której został stworzony. Jeżeli chodzi <laughs> o tę monsterę, to po pierwsze mamy zawrotne korzenie powietrzne i rzeczywiście one wyglądają całkiem nieźle. Mamy również bardzo dużo miejsc, dopiero teraz zobaczyłam, mamy również bardzo dużo miejsc, z których ta roślina chce, chce się puścić, chce żyć, bo tutaj widzę, że tak, tutaj w ogóle jest hit, ponieważ po obciętym pędzie, yy, nie wiem jak to powiedzieć, z wewnętrznego oczka poszedł nowy pęd. Nie widziałam nigdy czegoś takiego. Roślina zazwyczaj rusza z oczka. Oczko jest zazwyczaj w okolicy kolanka, ale no to jest <laughs> jakby na zewnątrz pędu, a tutaj to oczko ruszyło wewnątrz pędu, no z miejsca cięcia, tak jak widzisz. Dziwne rzeczy, ale tutaj też widzę, że tutaj poszedł nowy liść, tutaj poszedł nowy liść, więc one, ta roślina chce żyć, one mają dobre stanowisko, one są na miejscu słonecznym, tylko minus jest taki, a w ogóle tutaj są, tutaj są takie ładne liście duże już. Tutaj ten jest taki już ładnawy i on zostanie. Natomiast drugi liść tej monstery, czyli ten, no niestety się z nim pożegnamy, bo chłop jest zagrzybiony, jest po wciornastku, więc już jakby, no dajmy sobie z nim spokój. Czemu te monstery tak wyglądają? No bo musi być jakieś wyjaśnienie.
Otóż to są monstery, które są w moim pokoju w domu rodzinnym i ja się nimi nie zajmuję tak często, na ile bym mogła. I teraz taka mało profesjonalna e, uwaga, jeżeli chodzi o uprawę roślin. Ja nie lubię za bardzo monster. Przez to, że ja nie mam do nich takiego serca, to ja nawet jak tutaj jestem w domu, no, no nie mam mnie tutaj codziennie, bo tu nie mieszkam, ale odwiedzam rodziców, odwiedzam gaje, odwiedzam tutaj ogród. <laughs> I ja prawie za każdym razem widzę te monstery. No one są w mojej sypialni, więc w sumie widzę je za każdym razem, jak tutaj jestem. Wiecie, jakbym miała do nich takie ogromne serce, to ja bym je już dawno temu uratowała, ale jakoś zawsze inne rzeczy były dużo bardziej ważne aż do teraz, bo rzeczywiście no aż mi głupio, aż mi głupio, że mam taką roślinę, więc słuchajcie, taką, taką roślinę, no takie dwie rośliny. Więc je ratuję i zapraszam Was do tego, żebyście razem ze mną e, mi w tym uczestniczyli, żebyście razem ze mną w tym... Zapraszam Was do tego, żebyście razem ze mną je uratowali. Nie przyniosłam sobie żadnego noża, a będzie mi na pewno potrzebny, bo będą, będą tutaj grube cięcia. Także idę po dwa noże, bo już nie będę ich w międzyczasie myła. Jednym z nich będę odcinała liście, które są e, zakażone, zarażone grzybem, a drugi nóż będzie służył do robienia sadzonek, bo to będziemy robili na sto procent. No dobra, mam mój nóż i zaczynamy sobie od obcinania liści, które są porażone grzybem albo które już wyglądają tak źle, że nie chcę ich mieć u siebie. Zaczynamy sobie od tego liścia, który jest królestwem wciornastków i muszę go w ogóle gdzieś wynieść hen, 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 bo jest mi, no, jest dość niebezpieczny dla innych roślin. E, dobra, tutaj go sobie... O, tutaj wszędzie jest wciornastek. Czy ja to tak zbliżę? O. No, dramat, prawdziwy dramat. Nie potrzebujecie. Obcinam sobie, tak, mam taki plan. Najpierw obcinam liście, które y, źle wyglądają. No, które tak bardzo źle wyglądają. Tak jak na przykład ten tutaj. I już wiem, że nic z nich nie będzie. Liście, które mają grzyba. I roślina, która zostanie, e, <laughs> będzie poddawana dalszym zabiegom kosmetycznym. Dobra, ten taki wielki. Szkoda, no go, no pewnie, że szkoda. Ale nic bym z niego nie miała, więc wiecie, nie ma co trzymać, bo to jednak jest e, kosmetyka, prawda? Ja tutaj teraz odnawiam tę roślinę, więc nie ma czasu na jakieś sentymenty. Nic z niej nie zostanie zaraz. Dobra, poleciało już pięć liści, ale teraz pozbądźmy się jeszcze tego liścia. Wygląda on fatalnie i jest mi ciężko go obcinać, bo jest naprawdę duży i ładny. Nie, no dobra, jest duży, nie jest ładny. To <laughs> patrz kolego w kamerę ten swój ostatni raz. Proszę bardzo. No i dobra, i z tej monstery zostało coś takiego. Smutny widok, bardzo smutny widok. Dobra, słuchajcie, no idziemy dalej. No dobra, rozplątuję tą moją konstrukcję, która jest y, trochę śmiechu warta, nie bójmy się tego słowa. No i <laughs> teraz zobaczcie, po co tej roślinie jest palik?
O, o. Y, jaki był sens tego? No, roślina, jak widać, trzyma się perfekcyjnie bez niego. Ja mam tutaj... O, tu jeszcze jakiś patyczek <laughs> jest. No, ciekawe, jaką, <laughs> ciekawe, jaką ten chłop pełnił rolę. E, fantastyczne pytanie. No dobra, mam tutaj pięć pędów. Każdy z nich jest żałosny, w sensie żałośnie wygląda. Zaczynamy sobie od cięcia. Jednak w międzyczasie umyłam sobie ten nóż. E, będzie mi nim wygodniej ciąć. Aha, dobra. Zobaczcie, tutaj jaka, jaki jest dziwny, może nie dziwny. Dobra. Zaczynam sobie cięcie. To będzie pierwszy pęd do ukorzenienia, czyli to będzie ten jeden liść i tutaj te jego... A może nie, tam też sobie obetnę? No dobra, czekajcie, jedziemy z tym. Dobra, pierwsza pędówka. O, cieszę się, fajnie. Pierwsza pędówka, yy, od, na razie będę sobie tutaj odkładać. Pierwsza pędówka obcięta. Bardzo mi z tym jakoś teraz tak, yy, jak? Lekko. Dobra, jedziemy sobie z drugą. Tu mam drugą pędówkę z takim niezłym liściem, z niezłym korzeniem powietrznym. No ta pędówka jest taka... Ta pędówka była całkiem niezła. Dobra, tutaj mamy jeszcze jakąś taką szaloną pędówkę. Czy ją już bym była w stanie przypiąć? No nawet tak. Dobra, no to lecimy dalej. Jeżeli chodzi o te korzenie powietrzne, to ja ich absolutnie nie obcinam. One są bardzo istotne i one... Roślina je sobie wytwarza, żeby szukać jeszcze bardziej wilgoci i żeby też czerpać składniki niezbędne jej do przeżycia. Więc no, obcinanie ich trochę by kłóciło się z ideą, że zależy nam na rozwoju rośliny, więc ja sobie te wszystkie korzenie powietrzne zostawiam. Przez to, że ta roślina w większości swojego życia rosła bez palika, to ona jest taka strasznie dzika i nie wygląda dobrze. I dużo łatwiej jest od początku prowadzić roślinę po paliku i ona wówczas ma, i ona wówczas ma ładny pokrój i rośnie przy paliku rzeczywiście, niż jakąś taką właśnie dziką roślinę na paliku upiąć. To jest dużo trudniejsze, czy to jest w ogóle tak realnie możliwe? Czekajcie, czy to już się nadaje na, do palika? No, byłabym to w stanie upiąć. Wygląda to strasznie. Nie, wiecie co, tnę. No dobra, słuchajcie, z ogromnej rośliny zostało kilka listków, dosłownie. Smutno to wygląda. No i jeszcze została nam ta jedna monstera. Yy, I tutaj robię to samo, czyli tutaj też się pozbywam tego mojego sznureczka. Pozbywam się palika, no i zobacz, jak ten palik był potrzebny tej roślinie. Bardzo. O, ja w ogóle zrobiłam sama ten palik. Taką tyczkę zwykłą, taką podporę owinęłam bardzo gęsto takim sznurkiem. No, Fajnie, fajnie mi poszło, ale no trochę po co tej roślinie. No dobra, ta jest potężna, sadzona. Najgrubszy, najgrubszy pęd. No jak na monsterę to wcale nie taki najgrubszy, ale u mnie najgrubszy. Ładny liść. Jak tniecie, to pamiętajcie o tym, żeby było oczko, bo inaczej to trochę mm, bez sensu, żeby ciąć sobie samą, samego liścia i ogonek liściowy. Dobra, muszę się na razie, muszę przesunąć te korzenie powietrzne. Kurczę, dramatyczna jest ta roślina. Kurde, jak ja mogłam ją doprowadzić do takiego stanu? Aż sobie usiadłam z tego takiego żalu nad sobą. Fatalnie wyglądają te, te monstery. Tutaj zobacz, że mam pędy, gdzie są, gdzie jest kolanko, gdzie jest oczko, jest yy, korzeń powietrzny, więc ja sobie to potnę na takie pędówki. Tylko upewnię się, że wszędzie mam oczka. To by mi się jakiś sekator przydał. Ja sobie później te y, cięcia wyrównam, bo to nie wygląda dobrze. Wybaczcie, że tak nie za dużo mówię, ale trochę przytłoczyły mnie te monstery. Ja wiedziałam, że one są w złym stanie, ale chyba nie miałam wrażenia, e, chyba nie miałam pojęcia, że aż w takim złym i trochę mnie to yy, zaskoczyło. A tutaj ten liść, zobaczcie, nowy list taki od razu wyszedł z jakąś skazą, taką rozmiękłą. A, skazą rozmiękłą. Chłop ma wciornastki po prostu. Dobra, no to tniemy to. Jak widzisz, mam tutaj bardzo dużo wciornastków na tych monsterach. No i to też jest taki szkodnik, powiedzmy, charakterystyczny dla monstery. I ja y, za chwilkę sobie wysadzę obie te, obie te monstery i z uwagi na to, że ja już wielokrotnie czyściłam je roztworem olejku nim, dbałam o nie i tak dalej, ten wciornastek cały czas nawraca, to ja te rośliny teraz wyjmę z podłoży i po prostu zabiorę je pod prysznic i mechanicznie usunę y, wciornastki. Mechanicznie, no to po prostu pod ciśnieniem wody się ich pozbędę i dopiero później je posadzę do świeżego, nowego podłoża. Bo jakbym teraz je posadziła te, wiecie, które mi tutaj zostaną do nowego podłoża, no to trochę to by nie miało sensu, bo ten wciornastek gdzieś może być. Co tutaj też jest? O dziwo, nie ma. Szok. Ale ten listek już się rozwinął z, ze skazą. Teraz ja rozwijając go jeszcze również go doka- do, doskaziłam. Więc yy, nie, no pozbywam się tej całej imprezy. Cały czas mi się wydaje, że tutaj coś chodzi po podłożu. O Jezu, jak ty masz mokro. Kurczę, bo jak się człowiek za bardzo wpatruje w podłoże, to mu nagle wszystko tutaj wiruje. Nie, chyba nic nie ma. Ale nie wiem. No dobra, to zabierzmy się teraz za wyjmowanie tych roślin z podłoża. Zobaczymy sobie, w jakim stanie są korzenie, no i czy te korzenie w ogóle są. No dobra, zacznijmy sobie od tej mniejszej monstery. No dobra, tutaj jakiś korzeń tam dołem wychodził, <laughs> czyli jest życie. Ale kurczę, z takich ceramicznych to się...
Matko, tu jest mnóstwo korzeni. Czekajcie, bo <laughs> ja nie jestem w stanie... Z ceramicznych się trudno wyjmuje, bo nie, nie można jej sobie pouciskać, żeby tutaj rozluźnić. Dobra, zobaczcie, co tutaj jest. Tutaj te korzenie rozsadzają tę doniczkę. Ja byłam przekonana, że będę mogła je... A, dobra, wiem, co się stało. Że będę mogła je posadzić razem do małej doni- do mniejszej doniczki. Ach, to nie jest tak, że jak w kabarecie ja teraz udaję, że nie mogę tej rzepy wyciągnąć. Tylko... O! Dobra, wszystko jasne. Bardzo ładne korzenie. <laughs> Bardzo ładne korzenie tutaj są. I wiecie, że tutaj nie widzę, nie ma żadnych zgniłków, żadnych suchelców, nic. Tu się wszystko dobrze dzieje. No jestem teraz, nie wiem, aż po prostu mnie trochę zamurowało. Bo ja trochę spodziewałam się dramy i myślałam, że tutaj będziemy razem ojojać nad stanem tych korzeni, jak ja mogłam i jak ja mogłam. Ale tu za bardzo nie ma nad czym ojojać. No rzeczywiście ta doniczka jest już za mała dla tej rośliny. Tutaj było dobre podłoże, bo tutaj jest taki, taki miks, jaki mam do przesadzenia, czyli jest ziemia uniwersalna oraz, oraz jakaś mieszanka podłoża kokosowego. Widzę, że tutaj jest dużo więcej ziemi uniwersalnej niż w tej mojej nowej dzisiejszej yy, mieszance. Ale wiecie co, jak to jest dobre podłoże, tu są zdrowe korzenie, to ja za bardzo nie będę jej oczyszczała, bo nie ma sensu tak ingerować. Więc teraz na przeczekanie włożę tutaj ją ponownie. Mm, muszę znaleźć większą doniczkę. No i teraz zabieramy się za tę większą monsterę. Muszę teraz jakoś to wymyślić, jak to zrobić. Mm, nie wiem, gdzie z tym iść. Uch. Dobra, tutaj też korzenie widzę dołem wychodzą, ale tutaj wychodzą yy, nieładne korzenie, więc nie wiem, co tutaj będzie. Może ponownie będzie sukces. No dobra, tutaj jest jakiś zgniły pęd. Wyciągnęłam tak sobie, o. Mhm. No. Dobra, wiecie co? Tutaj idzie dużo łatwiej. Tutaj raczej nie będzie takich ładnych korzeni. Może nie będzie dramatu, ale... Dobra, grawitacjo, działaj. Też tego nie mogę wyciągnąć.
Hmm. Chciałam e, chleba i igrzysk, no i mam. O, jakiś papierek nawet. Dobra, e, stan korzeni tutaj jest taki, że są zgniłe przede wszystkim i odchodzą całymi takimi płatami. Co prawda tutaj na samym, nie wiem czy tak to wezmę, na samym spodzie są ładne korzenie. I tutaj jest inne podłoże, tutaj to jest ziemia z perlitem i jakieś, jakieś, jakieś keramzyty takie gdzieniegdzie. No dobra, to wiecie co, tak, no w przypadku tamtej monstery ja za bardzo się nie skupiałam na czyszczeniu korzeni z podłoża, ale tutaj muszę, no bo tutaj nie jest dobrze. Co ja tu więcej mogę powiedzieć? No już rozumiem, skąd ten grzyb. Tu jest ogólnie, słuchajcie, tu jest ogólnie bardzo dużo ładnych korzeni i to nie jest tak, że wszystkie się maślą. O, ale zobaczcie, no taką sadzonkę, która ma takie korzenie, no to ja mogę sobie włożyć pod prysznic. To ją mogę umyć razem ze mną, bo jestem cała w tym podłożu i w ogóle tu w pokoju jest taki pierdzielnik. Ajajaj, no tutaj jeszcze lepsze korzenie, zobaczcie. Tylko y, czuć tak, jak je teraz tak przejeżdżam delikatnie, słuchajcie, to nie jest jakieś teraz mocne przejeżdżanie. To ja czuję, że one są, no tutaj takie pojedyncze zostają mi w rękach, takie bardziej miękkie, ale ogólnie to są spoko korzenie. I po co ty taką dramę robiłaś? No zobaczcie, to jest bardzo ładny system korzeniowy. Naprawdę, czy warto było robić dramę? Dobra, tutaj mam tę sadzonkę pędową, której korzeń powietrzny. I teraz zobaczcie, dotąd jest korzeń powietrzny, który był na, ym, na powierzchni, a to jest to, co się z nim stało w podłożu. Zobaczcie, jak on się pięknie ukorzenił. To nie jest tak, że korzenie powietrzne to jest taki jeden prosty korzeń i on sobie gdzieś tam zwisa, tylko on jak dotrze do podłoża, to właśnie zamienia się w taki piękny, rozgałęziony korzeń i odżywia roślinę. Super się cieszę i też mogę go sobie spokojnie umyć. Teraz się zastanawiam, czy jest sens. Myślałam, że ja się wyrobię szybciej z nagraniem tego odcinka i zaplanowałam sobie po nagraniu angielski, ale nie zdążę raczej wszystkiego teraz ogarnąć, więc jeszcze na lekcji będę się zastanawiała, czy myć te korzenie, czy nie. Kurczę, no tutaj coś jest... Dobra, postanowiłam. Nie będę myła tych roślin pod bieżącą wodą, ponieważ tak naprawdę wciornastka na tej, na tej dużej monsterze miałam tylko na najmłodszym liściu i bardzo często te młode liście przez wciornastki są atakowane, natomiast pozostałe liście nie były owciornastkowane, tylko miały ślady żerowania wciornastka, no tam z dawnych lat, ale na nich nie znalazłam wciornastka, więc mój olejek nim działa. Nie do końca, bo były na najmłodszym liściu, ale no to już nie była inwazja, więc ja sobie po prostu je zasadzę wszystkie. No w ogóle tutaj jest ładny system korzeniowy, tutaj nie ma za bardzo już czego oczyszczać tak naprawdę.
E, więc ja wszystkie posadzę je sobie do świeżego podłoża i po prostu je dzisiaj wyszoruję olejkiem nim, już bez wody, tylko jeszcze idę umyć doniczkę, bo tam w doniczce różne rzeczy mogą być, więc jeszcze idę umyć doniczkę. E, no i idę zastanowić się, czy do tej jednej doniczki nie zmieści mi się też ta monstera, bo ja w ogóle chciałam w jednej doniczce, chyba się zmieścił, to jest duża doniczka, ogromna. Dobra, idę ją sobie umyć, trochę to ogarnę i będziemy już sadzić. No dobra, przesadzamy sobie zatem. Tutaj jest mój bigos, tak jak mówiłam, ziemia uniwersalna i podłoże do storczyków. Ja w ogóle dla tej rośliny przygotowałam półtora metrowy palik, ale nie wiem, na co ja liczyłam tak w głębi duszy. Ale wiecie co, to ja teraz na sto procent tu nie zmieszczę tej, małe, tej małej monstery, jak ja mam palik. No dobra, będę miała dwie monstery. Chciałam tego uniknąć, ale nie da się. No tak, nie, no tak, nie zmieszczę. No dobra, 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 dobra. No to po prostu muszę dać tej większą doniczkę. E, tak zrobimy. Zobaczcie, teraz jak ja sobie sadzę tę monsterę, no to od razu te pędy... Te pędy od razu układam tak, żeby one były tuż przy paliku, żeby już było później łatwiej prowadzić tę roślinę. Oczywiście dbam o to, żeby wszystkie korzenie znalazły się w podłożu. Te sadzonki, które obcięłam, no to one idą sobie do, yy, do ukorzenienia w wodzie. Także je później może właśnie tutaj będę dosadzała do tej dużej doniczki. Więc może dobrze, że ona jest od razu taka duża. I teraz nic nie widząc, wszystko zasypuję podłożem. Muszę sobie jeszcze przymocować tutaj te pędy do, do palika. Czy ta roślina wygląda lepiej? Chyba tak. Nie wygląda gorzej, więc, więc jest w porządku. Może to jeszcze nie jest koniec, no ale monstery już są ogarnięte. Już teraz wyglądają dużo lepiej. No może to nie wygląda dużo lepiej, ale no jest różnica. Trzymajcie kciuki za te monstery, żeby one ładnie odbiły i żeby nie straszyły, tak jak poprzednio. A ja już się stąd zabieram. My widzimy się już w kolejnym odcinku. Dzięki, że udało Ci się tutaj dzisiaj wpaść. Trzymaj się i wszystkiego dobrego. Cześć! A nie, przecież miałam Ci jeszcze coś pokazać. Kupiłam sobie monsterę variegatę. Zanim pokażę Ci moją monsterę variegatę, no to jeszcze tutaj skończę temat tych monster. Otóż tę, która była największa, przesadziłam jednak do mniejszej doniczki, no bo ona bardzo dużo korzeni straciła w trakcie tego przesadzania, to znaczy ja znalazłam po prostu korzenie, które są martwe, więc to była trochę głupota, że ją posadziłam do tak samo dużej doniczki, więc przesadziłam tę monsterę do mniejszej doniczki, zamontowałam palik, przypięłam tutaj roślinę, tak jak umiałam i teraz już ta monstera jest dużo mniejsza, ale jest w ogóle taka foremna, prawda? I rośnie przy paliku, no i myślę, że jej życie już będzie lepiej u mnie się Toczyło. Aha, tutaj jest ta monstera, która miała przepiękne <laughs> dwa duże liście i teraz skończyła tak. Nie dostała jeszcze palika. Mogłam go od razu w sumie zamontować, nie wiem, nie pomyślałam. Te wszystkie sadzonki, które pocięłam, teraz muszę chwilę zaczekać, żeby ta tkanka kalusowa troszkę się zaschła, żeby ta rana nie była świeżo cięta i na pewno włożę je sobie do wody. I za jakiś czas, jak mi się ukorzenią, monstera w wodzie bardzo szybko się korzeni, to będę ją jakoś tutaj dosadzała do tej doniczki. Zobaczymy, jak to wyjdzie. A teraz mogę Ci pokazać już moją nową zdobycz. No czy nie jest piękna? Czy nie jest śliczna i cudowna? Pożyczyłam do niej na chwilę tę przepiękną osłonkę, w której były sansewierie i <laughs> zaraz muszę ją zwrócić. Ale tak, jest to monstera, którą pokazałam Ci na relacji na Instagramie. Kosztowała dwieście złotych. Mam tutaj cztery przepiękne liście. Ten liść mateczny, z którego urosła reszta rośliny, jest taki naprawdę spory. Był już, było, no widać, że on był już pobrany z takiej dorosłej rośliny, a nie był to jakiś tam podlotek. Wybarwienie jest przepiękne. No ja na samym początku tego odcinka powiedziałam, że ja nie lubię monster i coś w tym jest, ale mam przecież moją monsterę Thai Constellation i ją bardzo lubię, pomimo tego, że przechodzimy teraz przez trudny okres. Ostatnio zastanawiałam się nad kupnem monstery variegaty, ale tak jakoś nie było okazji. No tak, tak się zastanawiałam, ale jakoś tak nie myślałam o tym. No nie wiem, jak to inaczej yy, określić, ale właśnie ostatnio jak zobaczyłam ją w tym moim ogrodniczym, no to trochę mi serduszko mocniej zabiło, bo jednak to jest wariegacja. I ja wiem, że my wszyscy kochamy wariegację i ja bym chciała być taka wyjątkowa i chciałabym jej nie lubić, ale ja też lubię wariegację. Szczególnie jak tutaj widzę ten taki pastelowy, miętowy na zieleni, tę biel, no to jest po prostu coś pięknego i bardzo mi się podoba. I tutaj już idzie w ogóle nowy liść. Przypięta jest na paliku kratiste. Wszystkie korzenie, które tutaj idą, jak tylko podrosną, to będę je kierowała do doniczki. I ja po prostu zrozumiałam, że mi się nie podoba monstera deliciosa. A resztę monster lubię tak naprawdę, więc tylko ta deliciosa jakoś tak, mm, nie bardzo. Ale no ta tutaj variegata, no przecież to jest coś, coś wspaniałego. W ogóle ten najstarszy liść, jaki on ma przebarwienia, no jest boski. I jeszcze szybko powiem tylko, w czym posadziłam tę monsterę. Tę monsterę posadziłam w takim samym podłożu, w jakim sadziłam tamtę monsterę, czyli ziemia uniwersalna z podłożem do storczyków. Ona jest w takiej doniczce całkiem sporej, plastikowej, ale miała naprawdę ładny system korzeniowy. I wiecie, no kiedyś za dwieście złotych to ja bym sobie kupiła jeden liść i... Znaczy kiedyś to w ogóle bym za kilkaset złotych kupiła jeden liść albo ogryzek.
I doszliśmy do czasów, gdzie taka wielka czterolistna sadzonka jest za dwieście złotych i to jest po prostu dobra oferta. To nie jest tak, że to jest coś niesamowitego, to się nie zdarza i tak dalej, bo wiem, że też fajne monstery były na przykład na festiwalu roślin na jesieni i też w dobrej cenie, ale ja się cieszę, że teraz już takie rośliny są w takich cenach. To nadal jest wysoka cena, nie ma co się oszukiwać, ale też wiadomo, że wysoka, niska cena, no to to jakby każdy mierzy według swojej miary, co jest, co, co jest dla niego drogie, co jest dla niego tanie. A a propos właśnie festiwalu roślin, to za tydzień będzie w Warszawie i się zastanawiam, czy tam pójść i zrobić dla Was relacje. Więc dajcie mi w sumie znać w komentarzu, czy mam brać sprzęt i jechać na Stadion Narodowy i kręcić dla Was reportaż, czy raczej nie jesteście zainteresowani, to czekam na Wasze komentarze. A pozostając już z tą monsterą w ręku, będę się już z Tobą naprawdę żegnała i teraz naprawdę mówię cześć i papa i dzięki, że udało Ci się tutaj wpaść i widzimy się w następnym odcinku. Trzymaj się bardzo cieplutko, trzymaj się tak mocno, jak ja trzymam mocno tą monsterę przy sobie. Pa!